Witamy Was, kryptodegeneraci, na kolejnej odsłonie Crypto Bros 24 luty 2020. Dzisiaj mówimy o ciekawych stronkach, które pomogą Wam zrozumieć, odnaleźć świat NFT, czyli najlepsze minty, najlepsze projekty, jakieś statystyki, analizy. Pierwsza stronka to moby.gg, moby.gg. Druga stronka to ICTools, icy.tools. Polecamy przejrzeć obie stronki, bardzo fajne są. No my korzystamy z dwóch, więc zawsze wiadomo mieć więcej źródeł niż jedno, żeby się posiłkować. Na pewno Wam pomogą, na pewno są pomocne i na pewno są bardzo fajne i przejrzyste. Także jeśli chodzi o przeszukiwanie dobrych projektów NFT i zamianę z zarobkiem projektów NFT, te dwie stronki Wam w tym pomogą. Kolejna informacja to taka, jak wiecie, Andre Cronje wystartował ze swoim projektem o nazwie Solid, czyli giełdą zdecentralizowaną, opartą o technologię Curve Finance. No i zdobył bodajże pierwsze albo drugie miejsce w tej chwili ma pod względem zamkniętej ilości dolarów na Fantomie. Chyba przez ten fakt również Fantom jest praktycznie nieużywalny przez ostatnie 2 dni. Transakcje są drogie i transakcje są wolne, co można było przewidzieć, bo Fantom ma bardzo mało walidatorów, więc jeżeli Fantom nad tym nie popracuje, to już to nie będzie jeden z naszych ulubionych blockchainów. Do tej pory na razie faworytami pozostaje Luna, Avalanche i Solana. Fantom niestety musi się bardziej zdecentralizować, co pokazuje nam fakt, że właśnie jeżeli nie jest się zdecentralizowanym, to niestety nie uda się nic ciekawego w tym świecie blockchainów zdziałać. Jak zobaczycie na Fantoma, tutaj na DeFi Llama, Solidly i Solidex to są te projekty Andre Cronje. Bardzo fajne, płacą za płynność. Jak wejdziecie sobie na Solidex, to jest ten DEX. W tysiącach procentów w tej chwili płacą, dlatego ludzie się chyba rzucili i powoli zaczęli blokować niestety Fantoma. Popatrzcie sobie, jakie tu mam procenty. Polecam zajrzeć na przykład USDC, OXD 2000, 1400. Czyli no wiadomo, jest początkowy czas, żeby coś dać płynność. Patrzcie, SolidSec, Solidex 8000, 9000. Także fajne procenty. Przejrzyjcie sobie, no ale mówię, ciężko cokolwiek zrobić, bo Fantom jest wolny. Pozdro.